Todd Howard znowu to zrobił. Skyrim wyszedł po raz piąty. Dzień dobry, ja jestem Kairos, a dzisiaj spotykamy się w Anniversary Edition, ponieważ Skyrim obchodzi swoje dziesięciolecie. No i oczywiście Anniversary Edition zakupiłem po to, żebyście wy już nie musieli. Ja się oczywiście śmieję, że Skyrim wyszedł po raz piąty, no bo tak naprawdę premiera Skyrima w 2011, potem Legendary Edition w 2013, potem znowu wyszedł Special Edition w 2016, Skyrim VR w 2017 i teraz mamy Anniversary Edition po raz piąty. Choć trudno mówić, żeby Anniversary Edition było jakimś oddzielnym modułem czy nową pozycją, bo tak naprawdę Anniversary wyszedł w postaci DLC do Special Edition, które tak naprawdę mogliśmy dostać w 2016 za darmo, pod warunkiem posiadania Legendary Edition Skyrima. Trochę to nakomplikowane, sorry, że tak przedłużam, ale tak naprawdę nie widziałem nigdy sam dokładnej rozpiski, co będzie w klubie twórczości, a właśnie z tego, co się orientuję, i mam nadzieję, że się nie mylę, wszystkie modyfikacje w Anniversary Edition to jest po prostu cała zawartość klubu twórczości. Znajdujemy się teraz w tak zwanym Creation Clubie od Bethesdy i oczywiście spokojnie, przejdziemy sobie jeszcze do głównej gry. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że Anniversary Edition kosztuje na Steamie 80 zł. Warto również zwrócić uwagę na to, że najtaniej kredyty do tego klubu możemy kupić za 35 zł i dostajemy ich 750. No i przykładowo tyle kosztuje bez przeceny ta modyfikacja, zestaw domostw Elianory. Tutaj z kolei za 80 zł mamy dostęp do autentycznie wszystkiego, co w tym Creation Clubie się znajduje. Więc jeżeli ktoś jest bardzo horny na zawartość klubu społeczności, wydaje mi się, że naprawdę Anniversary Edition za te 80 zł jest całkiem dobrym dealem. Oczywiście mówiono, że niby jest tutaj 500 modów. Choć tak naprawdę nie ma tutaj aż tylu pozycji, więc nie wiem, jak te dwie wartości się do siebie odnoszą. Jeżeli sami się orientujecie, jak to działa, możecie z chęcią o tym napisać w komentarzu, bo ja nie chcę walnąć głupoty, a fajnie jest się po prostu wymieniać informacjami między sobą. Ale tak dla pewności przeliczmy, ile dokładnie tutaj pozycji się znajduje. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 73, 74 pozycje. To chyba nie jest 500. Chociaż tak, warto zwrócić uwagę, że jeden z modów to będzie od co nowy zestaw pancerza, gdzie z kolei jakaś inna modyfikacja dodaje o wiele więcej zawartości, bo właśnie całe nowe misje, całe nowe lokacje, całych nowych NPC-ów, więc może jeżeli tak bardzo jednostkowo będziemy sobie wszystko dodawać jedno do drugiego, 500 tego wyjdzie. Aczkolwiek obawiam się też bardzo, że to są kwestie, które tak naprawdę uraczą nas w bardziej po pierwszych kilku godzinach gry niż też na samym początku tej gry. A, no i oczywiście, jeżeli macie też Special Edition, to biorąc pod uwagę na informację zawartą w prawym górnym rogu, to kilka modyfikacji macie dostęp za darmo do pobrania z tego Creation Cluba. Oczywiście tutaj jeszcze wciąż mamy pozycję mody, które rzecz jasna są już w pełni darmowe do pobrania.
<laughs> A jeżeli nawet nam to nie wystarczy, wciąż pozostaje Nexus. Okej, moi państwo, wejdźmy teraz po raz kolejny w świat Skyrima i przeżyjmy tę przygodę raz jeszcze. Zobaczmy, czy coś się w ogóle pozmieniało. Szczerze wątpię, ale warto mieć jakąś nadzieję. Ach, no i rzecz jasna, jeżeli wcześniej wam pokazywałem pozycję klubu społeczności, że coś tam było do kupienia, to oczywiście nie martwcie się, bo cała zawartość klubów społeczności, jak mówiłem, jest w Anniversary Edition dostępna, bowiem nawet jeżeli sobie na ten pakiet najedziemy kursorem, żeby zobaczyć szczegóły, to po chwili sceny będziemy mieli pozycje zakupione. Który to już raz budzimy się na tym wozie, co? Skyrim. Fajnie by było, jakby jakaś pszczoła wleciała i była kolizja z tym wozem.
What's wrong with him, huh?
Prawdę mówiąc, to nie oglądałem tej cutscenki od <laughs> prawie 4 lat, więc nawet nie czuję niczego na zasadzie, że widzę to po raz 80 i chce mi się żygać. No ale ten wóz się jakoś dziwnie telepie. Niezbyt płynnie.
Pochodzę z Rorikstead. Ulfric Gromowładny.
No, dobra, wszystko po staremu. Czy ten koń powinien tu stać w ogóle? <laughs>
Ralof z Rzecznej Puszczy.
No co, ja kupiłem Skyrima po raz drugi. No nie mogę, kurwa, z tego konia, no przysięgam, że nie mogę.
Lokir z Rorikstead.
Ciekawe, czy teraz się coś popsuje, czy jednak będzie dobry aim.
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Klasyka. <laughs> Ja nie mogę, ten koń. Ten jebany koń.
Kim jesteś?
<laughs> Dobra, pamiętajcie, jak coś to kupiłem to dla memów, a nie na poważnie. Tam niby mówią, że dodali jakieś czary, ale dodali dużo nowych zbroi. Ja w sumie nie wiem, jaką postać stworzyć, czy ja chcę grać magiem, co bardzo w Skyrimie lubię, czy jakimś wojownikiem. A zagrajmy magiem. Nie, dobrze pamiętam, że Breton jest jedną z takich ras, która się świetnie pod to nadaje, więc chyba klasycznie zagramy sobie białym heteroseksualnym mężczyzną. Ja naprawdę nie mogę traktować tworzenia tej postaci poważnie przez tego konia. Piękny dżentelmen, którego za chwilę ubierzemy w kapturek i już nigdy nie zobaczymy. Konik. A co z konikiem? Ach, jest, w 2011 to robiło wrażenie. Byle szybko, nie mam całego dnia. A już się łudziłem, że któryś z pracowników Bethesdy dowali do tego Anniversary Edition moda, który Alduina na pociąg z Tomka i przyjaciele podmieni. Okej, here we go again. Uciekanie z Helgen. Ciekawe, czy koń dalej stoi. A gdzie koń? To on? <gasps> Zabili naszego konia. <laughs> No dobra. No to już pograne. Już nie ma po co grać. No weź się posuń. Dalej, dalej. Lecimy, lecimy. Za chwilę oskryptowany Alduin rozwali ścianę. Ło, halo, halo. Lecimy dalej. A dobra, poczekajmy. <laughs> Naprawdę w tej grze jest wszystko postęp. Hop, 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 hop. No scope. Prawie się udało. Alduin za chwilę po lewej się pojawi. Jednak się nie pojawił. O, pojawił się. Ja jestem szybszy. O! Ui! Ech, wiecie, chłopcy wybierają gromowładnych, ale mężczyźni cesarstwo, bo Ulfric to frajer najgorszy, a cesarstwo też nie lubi Talmoru, bo się wpierdalają w te sprawy, które nie trzeba. Dlatego droga cesarskich jest drogą jedyną i prawidłową.
W jednej z tych skrzyń powinien być jakiś miecz.
Jej!
Rozejrzyj się.
Miecz? Gościu, pa na to. Ja już umiem magię. Leczenie, przywołanie chowańca, płomienie smocza skóra. A, kurde, powiem wam, że wszystkie skróty klawiszowe nie poszły w las. <laughs> 200 godzin w Skyrimie zrobione przez całe życie zrobiło swoje. Wiem, że może nie brzmi to jak spektakularną liczbę czasu, ale wystarczającą, żeby coś tam pamiętać i umieć. Ładnie wszystko działa, jak za starych, dawnych czasów. Zresztą co by tu miało nie działać? No, w sumie dużo rzeczy może.
Gromowładni. Może da się z nimi dogadać.
Nie liczyłbym na to.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Widzisz, nie liczyłem na to. No, oczywiście gramy jak szefuncio na mistrzu, bo sam początek gry i tak jest łatwy aż do bólu. Yeah, dobry finisher, Hadvar. A może bym się w sumie ubrał. <laughs> Czemu wyglądam jak przychlast? O, ba, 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 ba. Baba buj. Dobra. Czemu lewy przycisk myszy nie odpowiada za lewą rękę, tylko za prawą? Bez sensu. Dobrze, Hadvar. O, bardzo, bardzo dobry finisher, jak na Skyrima przystało. Muszę sobie w końcu zacząć tak z ciekawości poczytać niektóre książki Skyrimowe. <laughs> Szczególnie o argoniańskiej pokojówce. Biorę buławę. Dobra, iskierki i w końcu jakiś armor. O, który będzie idealny pod klimat postaci. O, frajerzy. Dobra, chowaniec, dawaj. Nie udało się. Jej, działa. Magia przywołania zawsze była dosyć przyjemną sprawą w Skyrimie. Zawsze miałem taki fajny myk, żeby mieć bardzo dużo towarzyszy, jak grałem właśnie sobie lata temu, że grało się magiem, brało się jeszcze towarzysza innego maga do pomocy i czasami jeszcze W niektórych questach było tak, że jeszcze z dodatkowym NPC-tem gdzieś szliśmy i nie daj Boże, że też był to mag. I każdy z nas jeszcze sobie przywołał chowańca do pomocy, czy Atronacha Mrozu, albo tego ognistego i łącznie nas było 6, taką całą <laughs> ekipą na pewien sposób. I no, także można sobie całkiem niemałą armię zrobić, nie? To jest dosyć spoko. I gadam wam głupoty nie na temat, zamiast pokazywać odcinek, grę. No. Wow, to można podpalić, chwila, chwila. Ups, zabiłem mojego. Wspaniały hitbox tej strzały. Dobra, jeszcze tylko załatwić pająki i będzie dzień dziecka. Tak, granie magiem, trzymanie jednego przycisku myszy, nie da się trafić.
Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu. Może uda nam się przekraść bokiem. Powoli i ostrożnie, uważając na każdy krok. Naprzód.
Dobra, cicho i ostrożnie.
Będę tuż za tobą, pilnując tyłów.
Ups, no nie lubię, no co ci mam powiedzieć. <laughs> Gdzie uciekasz? Wracaj tu. Ale zebrał. O! No jest! <laughs> Ten finisher. <laughs> O Boże, ale to się źle zestarzało. Jej, udało się, tutorial skończony. No i mamy coś, co dodaje Anniversary Edition w końcu. Tryb przetrwania. Tryb przetrwania wprowadza do rozgrywki potrzebę snu, zaspokajania głodu i walki z zimem oraz dodatkowe wyzwania, takie jak brak szybkiej podróży, zmniejszony udźwig i awansowanie wyłącznie we śnie. Więcej informacji znajdziesz pod hasłem tryb przetrwania w dziale pomocy. Włączyć tryb przetrwania? Można go włączyć i wyłączyć w każdej chwili. Nie podoba mi się brak szybkiej podróży w Skyrimie, to jest jednak dosyć istotne. I zmniejszony udźwig też mi się nie podoba, aczkolwiek inne aspekty mi się już podobają. A wiecie co, zaryzykuję, zawsze to coś nowego. Jest tu ciepło, <laughs> to dobrze wiedzieć.
Raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze.
Ło, rzeczywiście jest jakaś ikonka teraz na tym naszym pasku informacyjnym z kierunkami świata po prawej.
Najbliższe miasto najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia! Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Okej, ziomeczku, to widzimy się na miejscu w takim razie. Kozak opcja, rozważę to. Dopadł cię głód, przez co zmniejszony został twój maksymalny poziom kondycji. Czarny obszar na pasku kondycji jest tego potwierdzeniem. Głód wpływa również na szybkość ataku bronią do walki wręcz. Konsumuj żywność, by zaspokoić głód. Gotowane posiłki pod tym względem są znacznie skuteczniejsze. O, można się nawet zatruć. Dobra, kozak. <laughs> To niewiele ten głód w sumie mnie dopadł. Dobra, ziomek, jak chcesz, to sobie idź, bo tutaj mamy te fajne kamienie i sobie od razu trzeba maga aktywować. Złodziej, wojownik i mag. Okej, 20% szybciej nauka zdolności bierzemy.
Kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim. Mag, co? Cóż, co kto lubi. Nie mnie osądzać.
Gościu, słuchaj, każdy może wymachiwać kawałem żelaza, tak? A nie każdy potrafi rzucać fireball z ręki, nie? Co ty na mnie czekasz? Idź do domu. Ja tutaj idę teraz wędkarza męczyć.
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach.
Kozak, ponoć w tym wersji gry też można, więc jakby żyłka i przynęta i wędka. Użyj zapasy do łowienia ryb. Uuu, aby tego użyć, musisz mieć wędkę w ręku. Nie no, kurde, tak reklamowali to łowienie ryb. Tak to <laughs> niektórych przekonało do kupienia tego, że musimy spróbować. Dobra, jest wędka w ekwipunku jak broń. <laughs> Tak ją... <laughs> Dobra, nieważne. Okej, mogę bić wędką, ale jak tego teraz sensownie użyć? O, dobra, w ten sposób, czyli wędka w ręku i musimy do tych zapasów podejść.
Od lat
Czyli tylko widzę w oznaczonych miejscach możemy łowić ryby, nie wszędzie. Okej, dosyć ważna informacja, że na przykład w danym miejscu chyba raz dziennie możemy łowić ryby.
poluję i łowię ryby w tych stronach.
Kozak, zobaczmy, co się stanie z tą żyłką. Babo, nie płosz mi ryb. Aha, nie możemy za bardzo kursorem nigdzie ruszać, tylko jest stabilny. Okej.
Moje kłusownictwo nikomu nie szkodzi. Przecież Jarl nie może zjeść wszystkich jeleni, prawda?
Ale to łowienie ryb jest jednak okrojone. <laughs> Dobra, ale spróbujmy coś złowić, nie? Będzie trzeba to wyczuć, chociaż widzę, że jest to skrajnie prosta mechanika.
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach. Dla wszystkich wystarczy, jeśli nie będziemy zachłanni. Moje kłusownictwo nikomu nie szkodzi. Jeść wszystkich jeleni, prawda?
O, naciśnij E, nacisnąłem, mam je trzymać. Mam trzymać to E cały czas? Może? Zdobycz uciekła.
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach.
Kurwa, zamknij ryj.
Ostrożnie!
Zamknij mordę, ryby mi płoszysz. Co ty z dzisiu gadasz, głupoty jakieś?
Twoją krwią zabarwię śnieg.
Już mi nikt nie będzie płoszył ryb <laughs> podczas mojego wędkowania. Dopadło cię zmęczenie, przez co zmniejszony został twój maksymalny poziom magii. A, fuck. Ubiór wędkarza, to coś nowego. O, jest wartość ciepła. Aż mój wilczur wrócił. Cisza, spokój. I widoczki. Yeah! Wystarczyło tylko raz kliknąć ja tak naprawdę. No, to też coś nowego. Ogólnie fajnie, że są te modyfikacje przetłumaczone na język polski. Mimo wszystko uważam to za plusik, choć nie jestem pewien, czy na pewno wszystkie. Myślę, że się nie obrazi, jakiej kufer teraz sprzątniemy. Mapa połowów Falkret. O! Weźmiemy to. Czyli de facto łowienie ryb sprowadza się do tego, że w odpowiednim momencie klikamy raz klawisz E na klawiaturze. Człowiek się łudził, że będzie to bardziej skomplikowane. <laughs> Niestety nie jest.
No, naprawdę. Dobra, dwa razy rybka złowiona, możemy lecieć dalej. Oczywiście tutaj zbaczając lekko z drogi mamy pierwszy taki customowy dungeon jakby do zrobienia z bandytami i uważam, że jest to fajna opcja, żeby coś tu sobie oczywiście zdobyć fajny ekwipunek. Babo, zostaw mnie. O, kamieniołom. Było coś takiego w normalnym Skyrimie? A nie pamiętam w sumie. Dobra, bez przesady dam radę z samą magią. Powiem wam, buława fajna sprawa. Aż można by było takim inkwizytorem zagrać. Na przykład ciężki pancerz, buława, magia zniszczenia. Takie jakby takie trzy najważniejsze elementy. No i oczywiście zaklinanie. Zaklinanie jest fajne, niezależnie od tego, jaką gramy klasą postaci. To się po prostu przydaje pod każdym względem. Oczywiście to awansowanie jest tylko w łóżku, jak dałem umiejętności. No. Nawet widać, o ile pomniejszone jest to i owo. Dobra, jest sam początek gry, więc sobie można nawet sobie <laughs> z łuku strzelić, chociaż raz.
Więc zamartwię cię znowu budzić strzał, jak ostatnim razem.
Nie no, jednak gra magiem jest bardziej skomplikowana niż mówiłem na początku, bo trzeba trzymać jeden przycisk myszy, a drugą ręką iść do tyłu cały czas. <laughs> Tak naprawdę. Tak, teraz jest zabawnie. O, stalowa. Jakiś update broni. Potem będzie trudniej magiem. <laughs> Dopóki potem nie będę miał enchantu na, jak to się mówi, na 100% mniejszy koszt magii zniszczenia, to gra magiem to będzie <laughs> takie po prostu. Nie dać się trafić, bo one shot. Oczywiście jeżeli będzie się grało bez pancerza, nie? Z tymi samymi shotami jak ja teraz. Można iść spać na godzinę. Dobra, i tutaj teraz będę mógł levelować. Ano. Dobra, oczywiście, że magia. Dobra, bierzemy to. No i fajnie. Kill off. I ruda. Jasnowidzenie, kozak. Ta, teraz połowa kosztu magii robi robotę. Szczególnie, że szłoby przy tej sposobności farmić sobie teraz skill z przywracania. Dobra, jest i nasza ikonik skrzyneczka z największym skarbem. O, ale to ciężkie, ja udźwigu dużo nie mam. O, błogosławiony żelazny miecz i kostur zombie. Kozak, to są dobre skarby. Kapusta. O, jest i kuźnia.
Mam cię!
Prawie się udało z zaskoczenia. Sztabka, sztabka. Możemy sobie użyć warsztatu. Można ulepszyć pancerze. Bardzo fajnie, lubię, lubię. Skóra jest wymagana. Co prawda prawdziwy samouczek dopiero będziemy mieli w Rzecznej Puszczy, ale dlaczego by <laughs> nie mieć teraz tego wcześniej. Widzę, że będę mógł tutaj w ogóle wrócić niektóre rudy jeszcze wykopać, ale biorąc pod uwagę, że chcę grać magiem i że to jest żelazo, dosyć powszechna sprawa, nie wiem, czy jest sens.
O, właśnie, właśnie. Zobaczymy, czy w ogóle jest dostęp do nowych przedmiotów. To mi się zdaje być czymś zupełnie nowym. O, rzeczywiście, żelazne rękawice płytowe. Mamy, o, żelazny hełm płytowy, tak, to są zdecydowanie właśnie z Anniversary Edition nowe rzeczy. <laughs> Gościu, daj mi kuźwa z kuźni skorzystać, frajerze. Spłoniesz zaraz. Dość. Jeszcze jak? Kolejny, co mi przerywa moje ważne zajęcia. Dobra, zobaczmy jeszcze raz. O właśnie, i są różne rzeczy, jak plecaki, nie? Zwiększające udźwig. No dobra, skoro tracimy udźwig na tym trybie całym przetrwania, to te plecaki w takim razie robią lepszą robotę. Ale sztabka korundu jest wymagana, to nie jest takie hop siup na chwili obecnej. O, obraża dla zwierzaka, właśnie, można mieć swojego petsa. Tylko jak go oswoić? Ogniste strzały, materiały do budowy obozu? Plecak maga. Wow, dobra. Plecak maga z posłaniem, jeszcze prawdopodobnie do spania w terenie. Plecak poszukiwacza przygód, z posłaniem, plecak złodzieja. A, czyli pod konkretną klasę postaci mamy jakby konkretny plecak, jeżeli sobie chcemy grać. Stado zwierząt? To jest chyba źle przetłumaczone. <laughs> Strzała błyskawic. O. Co to jest? Strzała z bulwokorka. Okej, tego nie znam. Można wędkę nawet zrobić, kozak. I hełm ze skorupowada. Weird flex, but okej. Skórzana zbroja to jest klasyka, skórzana rękawica zwiadowcy, skórzany hełm zwiadowcy, no, powiem wam, skórzana rękawica pieściarza. Jest tutaj od samego początku widzę kilka interesujących i nowych pancerzy, więc gitarka. Dla każdego coś swojego. Jak pewnie będziemy levelować kowalstwo, dostaniemy dostęp do stalowych rzeczy, ebonowych, daderycznych, pewnie szklanych, elfich, to będzie coraz więcej tego i owego. O, klop. Ale no i wygląda na to, że <laughs> to by było na tyle tej całej jaskini, ale kurde, prawie trzeci poziom, więc fajny, fajny obszar do pozwiedzania sobie na początku gierki, polecam. Temperatura jest w sam raz, ale jednak jest śnieżynka. Ciekawe, no w sumie w nocy jest chłodniej i w sumie jesteśmy jakby w krainie nordyckiej na pewien sposób, gdzie rzeczywiście no raczej jest zimniej. No i dzień dobry, dzień dobry, witamy w Rzecznej Puszczy.
Przepustka z... Dagnaty Szon.
Faendal myśli, że może mi odebrać kamień Nifaleni.
A właśnie, bo ty jesteś tymi rodzinką z tym sobie oto kowalem.
Nieco ciszej. Wszystko w porządku, ale musi...
Och, Alvor, ilu to z nas opieprzyło mu chatę? <laughs> Właściwie kuźnię z tych sztabek stali i żelaza. Zapewne wielu, zdecydowanie wielu. Summa summarum wierzę, że żeby w pełni jakby posiąść esencję tej Anniversary Edition, należałoby w to pograć, oczywiście zyskać dostęp do wszystkich tych modów, a z pozycji pierwszej godziny, dwóch, trzech gry trudno tak naprawdę mówić dużo. Oczywiście jest kilka zmian, ale teraz grając tego tak naprawdę to jest wciąż Skyrim, to jest wciąż Skyrim z modami.
I wierzę, że prawdopodobnie jeszcze sobie z pozycji mody dogram wiele pozycji, ale tak jak mówią, tak jak powiedziałem na samym początku, jeżeli kogoś bardzo interesują modyfikacje właśnie z tego klubu społeczności od Bethesdy, to naprawdę za 80 zł zyskając dostęp do wszystkiego stamtąd jest to bardzo opłacalny deal, bo nierzadko za połowę tej kwoty kupimy góra z 2-3 mody, a tutaj wyszło z 70 pozycji tak naprawdę.
Wyglądasz na osobę, która sporo podróżuje.
Nie są to bardzo uderzające zmiany, ale rzeczywiście jakieś są. Jeżeli ktoś tak jak ja od pół roku myśli, żeby powrócić do Skyrima, a nie grał w niego z dobre tak naprawdę 3-4 lata, może to jest nawet worth it opcja, a jeżeli nie, to zawsze pozostaje pobranie Nexusa oraz mnóstwo modyfikacji. Ja oczywiście chciałbym w pełni do tego Skyrima powrócić na transmisji na żywo, która właśnie odbędzie się jeszcze dzisiaj, czyli 11 listopada i też was z chęcią oczywiście zachęcam, ponieważ wtedy w pełni będziemy mogli skonsumować tą Anniversary Edition, no i w pełni to i owo sobie tutaj ogarnąć, posprawdzać i zweryfikować. Ja oczywiście to jest takie moje pierwsze tak naprawdę rozeznanie się w tej sytuacji, pierwsza taka próba, a tak jak oczywiście wejścia w to wszystko, ale tak jak wspomniałem, tutaj by trzeba było spędzić naprawdę z parę godzin i taki film dosyć szczegółowy zrobić, a to <laughs> prawdopodobnie trochę czasu by zajęło. No i ja też mnie troszeczkę czas goni, bo nie mam dzisiaj zbyt dużo wolnego czasu, by bardzo dużo przy tym Skyrimie posiedzieć. Niemniej jednak mam nadzieję, że choć minimalnie was tym materiałem zainteresowałem i być może naprowadziłem was bardziej w kierunku, czy kupicie bądź nie kupicie. Ocenę oczywiście pozostawiam wam. Tymczasem ja się z wami żegnam, zachęcam do zostawienia jakiejś oceny, trzymajcie się, no i do zobaczenia. No jakbyście kiedyś mieli życzenie coś jeszcze z tego nagrać, wystarczy napisać. Miłego dnia, hej!